Hej, witajcie ziomeczki, z tej strony po raz kolejny Polski Steve, a to jest już czwarty, jak się nie mylę, odcinek z Battlefielda trzeciego i ze mną będzie dzisiaj Polish Soldier, czyli Łukasz.
Siema.
Tak, założył sobie właśnie nowy kanał i zmienił sobie nicka na Polish Soldier. I tam ma właśnie różne montaże, tak więc zapraszam. Dobra. I co do samej mapy, gramy na wyspie Wake, na 32 graczy, tak?
Nie, Czark.
Chark, przepraszam, Chark. Wyspa Wake to z dodatku. I jesteśmy w obrońcach. I gramy w trybie szturm, tak?
O, że Helka nieźle tu nawala. Mogłem wziąć RPG.
Dobra, idziemy do obrony. W sumie to wolę w ataku zawsze. What the fuck, co tutaj się dzieje w ogóle?
No. Obrona jest posrana. Trochę. Tak, żeby nagrywać. Ale w sumie o!
Skąd? Skąd? Z tyłu. Fuck.
Czekaj.
Zabił mnie. Z tego mnie zabił. Z samolotu. Jaki gnoj.
No, na samolot właśnie trzeba uważać.
Fuck, już tu napierdzielają z tego.
Ja muszę podnieść jakiś wypad z RPG-iem.
Z BMP. Ja idę na tamtą tam górę, pod A bardziej tam, na prawo, tam respią się, tam dużo ich z tego spada, ze spadochronu.
Aha, no, znaczniki tam stawiają.
Idę tam zobaczyć.
Widziałeś czat? Fuck you, bitch. <laughs> I w ogóle.
O, chciałem kolegę zabić, ale go zabili. Wyprzedzili mnie. Dobra, tu kolejny. Przyczaić się i pewnie mnie zabije zaraz. Ale mu kosę A! Giń! Chciałem mu kosę pocisnąć. Idę za... A nie, to nie ty. Myślałem, że... A to ty.
Tutaj u góry są.
Idę za tobą. Widzę, tutaj gdzieś u góry zaraz będzie. O, chyba tam dostał mi się.
O, w dupę.
Wspinaj się!
<laughs> Tu się chyba nie da wejść.
Fuck, trzeba iść.
O, o, jest, weszłem.
Lol. A ja musiałem bokiem. Nie jestem takim alpinistą jak ty. Nie ma, leży. Dostałeś asysta czy coś chociaż?
No.
Ale killa ci ukradłem.
Tam jeszcze dwóch idzie, uważaj.
Dobra, jeden leży, nie leży, no naprawdę.
No tam tylko 21 mu zabrałem.
Dobra, kolegę ratuję.
Ale ten będzie mój i nawet kosę mu wsadzę.
Tam koleś na tym, na spadochronie? Spadochronie czy spadochronie?
Kosa, cipko.
Spadochron. Dobra, leży.
Trzeba było mu dać rozstawić znacznik albo coś, a nie, i tak strzelał.
Motorówka płynie.
O, rozwalę go swoim granatnikiem dymnym. Ha, ha, ha. Cały czas zapominam zmienić.
No, dymny ty...
Tutaj gdzieś.
O kurde, BMP.
Fuck, BMP. Kurde. No spełnijcie się tu czy coś, a nie.
No jak wszystkich zabiliśmy, to nie ma na kim.
Fuck, teraz po drugiej stronie się spełnią, tam bardziej na B. Trzeba tam iść.
Spoko.
Idziemy do przodu.
Ja tu idę plażą bardziej. Widzę na plaży testą.
O, tutaj widzę jakiegoś kolesia. Biegnie sobie.
O kurde, założyli ładunek.
Nie ma.
Zacisnąć!
Tu żyjesz? Żyjesz, nie?
No, ja tu jestem przy ładunku, ale nie rozbroję, bo jest BMP.
Fuck, fuck, fuck. Podkładają. Musimy to wybronić.
Nie, bo tam jest BMP.
No jak to dupa. Mamy heli, to on powinien tu działać, a nie? No nie, no naprawdę. Musimy B wybronić, on jest bardziej schowany, to powinniśmy dać radę. Kurde, tutaj widzę, że nieźle już biegają. Dawaj i zaraz jak przejmą nam punkty, nie? Co mam nadzieję, że się nie zdarzy. To ten, to...
Uważaj, plecy będzie koleś robił, a ja mam ostatnie 20 naboi.
A ja nie mam w ogóle właśnie ammo.
Zabił mnie.
A nie, nie pomogę ci, bo cię zabiję. A, zabiłem kolesia, czekaj, może ci pomogę jeszcze. Pomogę ci! Pomogę! Pomogę! Wstawaj.
Jej!
Fuck, nie mam amunicji, nie?
To tu masz, weź od niego.
W Reksie tylko ma, a też tak. Dawaj broń. Co on ma w ogóle?
No to ja jeszcze sobie poradzę.
Widzę, że tu... O, M16... Co to jest? M16A1?
Albo M4A1.
O, M4A1.
Dobra.
O. Ja czemu cię uleczyć nie mogę?
No bo nie masz tego.
A no tak. Wow, dobre te M4A1.
O, ktoś mnie podniósł, nice. A ja sobie podniosę wypo od tego wsparcia. O. PDWR mam. I amunicję będę ci dawał.
O! Tam koleś biegnie na wprost. Tu jest za tym... O właśnie.
O, w dupę! Nie przeładowałem.
Leży, leży, leży.
Kurde.
Fuck, jak tu napierdzielają. Teraz nas helikopter, patrz, już tu leci się czai. O Boże, Boże. Tam koleś biegnie przed nami.
Mogę.
A, PMP! PMP! Tu jedzie!
Mam C4.
Nie no, dlaczego?
Będę go zabić. Gdzie on?
To go zdejmij.
No to masz w sumie też RPG chyba.
A no, RPG mam.
O, on pojechał gdzieś tam. Nie będę go gonił.
Fuck, nie, umrę, umrę. O, żyję, żyję.
Tam była apteczka, ale...
17 hapsów. 17 hapsów.
Nie ryzykuj.
Tam koleś z tym helikopterem się chyba zawiesił. W powietrzu wisi. Lol.
O!
Pomogę ci!
Pimpam!
Dawaj go!
Strzel, strzel w moje C4.
Wysiadł, wysiadł, wysiadł. O, ukradłeś mu?
No.
Zabij gnoja, tam pobiegł.
Ej, czekaj, weź RPG-iem wysać moje C4.
Patrzcie. Dobra.
Tylko odsuń się.
Czekaj, bo muszę przeładować. Muszę przeładować. Ej, B podkładają, fuck.
O, dobra.
Dobra, ale czekaj na mnie. Dobra, jedź. Dawaj na B, z powrotem tam. Tutaj koleś.
O, dobra.
Rozwal im tutaj. O, leży. Dobra.
Nice.
Nie wiem, czy czasem nie będzie trochę płynność zepsuta, ale powinno być ok.
O, w dupę.
Fuck, fuck, z tyłu gdzieś coś.
Helikopter albo jet.
Nie no, przejęli, fuck. Tu jest BMP znowu. Czekaj, ja wyjdę z RPG, go rozwalę.
O, w dupę, Thunderbolt.
Leżysz?
No, mi już się nie da reanimować.
Rakieta w dupsko by była i tyle. Ja dalej biegam z tym M4A1. Powiem ci, że tej broni tak aż nie używałem.
No to jak M16 praktycznie.
<clears throat> Chyba dopiero trzeci raz jej używam.
O, w dupę. Masz apteczkę.
Gdzie jesteś? Uważaj, nie idź tam do góry, bo tam koleś jest. BMP się czai. I tu koleś jest na tym, na lądzie są, zasranie ich jest.
O, w dupę, o, w dupę.
Ja żyję sobie.
Helikopter tu nawala. Szalony.
Szalony helikopter. Tam BMP naprawiają, fuck, leży. A to jest LAV, to nie jest BMP, LAV. To jest ten.
No, w sumie. I tak BMP.
Tam na ziemi leży, fuck, zabił mnie, na ziemi leży.
O, w dupę mnie też. Chciałem go najpierw zabić.
Dlaczego? O Boże.
Broń muszę zmienić.
Wow, wow, jakie ja mam statystyki, 10 do 1, nice. Ty 8 do 2, też dobrze. Jesteś wyżej ode mnie.
Nie jaką by broń sobie wziąć. Wezmę sobie KH.
Zawsze właśnie gram z Łukaszem, to mam dobre statystyki. Jakoś wyjątkowo.
Wiesz, z prosem grasz, to prosem jesteś.
No jak?
Nie no, żartuję. Też jesteś bardzo, bardzo dobry. No kurczę. Samolot.
Ginąć! Dobra, leży.
Przynajmniej dałem naszym chłopakom apteczkę.
Fuck, jak tu latałem, co tutaj się dzieje w ogóle? Dobra, nie mogą się dalej przebić. Mhm. Ty patrz, oni jeszcze nie przejęli nam tego punktu B.
I chyba nie przejmą.
Ale patrz, ile jeszcze mają czasu. Mają dużo czasu, to kto wie.
Kto wie? Tam koleś znowu.
O, w dupie. Jak?
Nie, nie, nie. Żyjesz czy umarłeś?
Umarłem. Ale nie właśnie tam gdzie, bo ja umarłem w takim miejscu do dupy, nie wiem po co w ogóle tam wchodziłem.
Kurde, jak ta broń strzela. Nie! Dlaczego ja tego Rexa mam i amunicji nie mam? Dlaczego?
O, w dupie, w dupie, w dupie.
Fuck, znowu BMP.
Dupę!
Idę do ciebie. Bo tu jest ciężko. Kurde, bo oni mają TT.
No.
Te cięższe.
Oni mają pojazdy, my tylko mamy chyba dwa czołgi.
No, właśnie o to chodzi. Fuck, już do mnie ktoś strzela, jeszcze jakiś snajper.
Ja nie wiem, czy by sobie snajpera nie wziąć i agresywnie.
No. Nie!
Ło, wszystkich.
Samolot, znaczy helikopter.
Ja jeszcze uzbroili chyba.
Ah. No, chyba tak. O, nice. Może jeszcze to wybronimy, fajnie będzie. Ole ich tu wysiadło. O kurde. Ale w kolesia amunicji wpakowałem i ten. I mu 91% życia tylko zjechałem. Ktoś go dobił. Tam mają BMP, weź to napraw, będziemy mieli.
Nie wiem, czy zdążę.
Albo lepiej nie, bo tam ten.
Dobra. Dam radę.
Uważaj!
Ja, minimalnie. Jak ktoś walnie, to wybuchnie.
Helikopter. A, uciekaj, uciekaj, strzela do mnie. Strzela, strzela.
To wskakuj do BMP już.
Ta, żeby mnie rozwalił. Tylko ono jeszcze nie jest naprawiony.
Już jest większa połowa życia.
Mówisz? Dobra.
Już prawie.
Sobie pojeździmy.
O. Dobra, jedź.
Czekaj, motorówkę może jakąś tam trafię czy coś. Aha, na pewno. A, to może pływać, nie?
No w dupę, w dupę, nie wjeżdżaj do wody.
O, fuck. Nie.
Bo ten, nie naprawię w wodzie.
Nie no, koleś spieprzy.
Dym, dym, wyskakuj, wyskakuj.
<laughs> Trochę za późno z tym dymem.
Dobra. Ja mi...
Ja żyję, ja żyję. Uciekaj gdzieś w krzaki, gdziekolwiek.
Eee.
Pomogę ci. Wrócę po ciebie, kamracie. Ratuję cię. Wstawaj. Idziemy.
Dzięki.
14 do 3. A ty 10 do 5. Dobrze jest, jak na razie. Tam BMP znowu, fuck, trzeba uważać. Czekaj, trzeba się schować, bo BMP mają. A chyba cię wydałem, wiesz? Chyba cię wydałem. Da, da, da. Da, da, da. Fajnie by było przeżyć, byśmy mieli te czołgi.
O, dobra, płyną. Ja już tam biegnę.
A na mnie się ktoś wziął.
Czołgi przyjechały. Go.
Idę! Biegnę!
Mam jednego, bierz drugiego szybko.
Biegnę! A w tym drugim nie ma? O, mam. A nie, tu są autka tylko. Pilnuj mnie, osłaniaj mnie. Dobra, biorę. Fuck, koleś! A, koleś! Rozwal go!
Dupę.
Koleś! Koleś! Masz granata w dupę. A, koleś! Uciekać, uciekać! Dobra, żyję.
Kolesia zabijam!
Unieruchomiłem.
Rozwal go! Rozwal go! Za tobą jest!
Zabity. Jeszcze wysiadł jeden. Dobra.
Nie ma gnoju. Dobra, dziękuję ci za pomoc.
C4, ej, zabij go!
Nie wiem gdzie. Leży!
O kurde, palę się.
Koleś tym pojechał! Pomógłbym ci. Nie, leżę. Ich tu jest za dużo.
Gdzieś idę od boku, postawię znacznik.
Ja za tobą, tylko że w moim przypadku to chyba nie jest dobrze, bo ja snajperem nie jestem, to bardziej na bliski dystans.
Ej, ja też będę na bliski szedł tym snajperem. Ja tam się nie kampię. O, to jest ich snajper jakiś.
Widzę właśnie gdzieś tu kampi. Więc dawaj go z kosy, z kosy, z kosy, kosa, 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 kosa!
Kosę mu.
Ja chcę to zobaczyć. Czekaj, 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 czekaj.
Już?
Nie, jeszcze nie.
Już?
Jeszcze wytrzymaj chwilę.
Już?
Dawaj mu kosę. <laughs>
Ale szczu.
Giń! Fuck yo.
Widziałem to. Z moją magiczną lunetkę.
Podkładają chyba, co?
A nie wiem, nie wiem. O, przygwożenia 10 tysięcy.
Fuck, podłożyli. Rozbrajam. A, rozbroić się, schować gdzieś. Ratowałeś mnie? Dziękuję.
O, tu jeszcze jeden. Dwóch.
Dwóch. A ten drugi w ogóle jakiś, what the fuck. Ej, on przeżył, ja do niego strzelam, a on nic mu życia nie zabrałem. Lol. Strzelałem w niego. Był nieśmiertelny przez chwilę.
O, pa, widzisz, na koniec znowu. Trzeba się wrócić.
Aha. Ej, bo fuck. Ej, nie, no bez jaj.
To jest czołg, ej. Ja.
Kto cię zabił?
Nie, wywalą to, zobaczysz.
LOL.
Teraz znowu na koniec wszyscy tu przyjechali.
Rozbrajaj to. No lol, naprawdę. Rozbroili?
Jeden, ale na chwilę.
Nie, bo dwa przejmują. Chodź to szybko przejął.
I umarłem znowu.
No lol, przejmą.
No jeden już wywalili.
Nie, dlaczego?
Jaki troll.
Dobra, chyba to ja tutaj już zakończę. Wiesz, chodź się gdzieś ładnie ustawimy czy coś, bo to będzie za długie. Nawet jak będę ciął. Dobra, tak więc mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Ze mną był Polish Soldier. Zapraszam na jego kanał i do usłyszenia. Hej!
Siemka.